Dzień dobry, witam wszystkich miłośników historii znanych i nieznanych. Okres świąt Bożego Narodzenia skłania nas do różnego rodzaju refleksji oraz wielu pytań. Jedno, najczęściej zadawane szczególnie przez dzieci, dotyczy świętego Mikołaja. Kim był? Dlaczego przynosi prezenty i czy rzeczywiście mieszka w Laponii? Postaram się odpowiedzieć na pytania, kim był Mikołaj, dlaczego jest świętym i czy pozostawił swoje ślady w Wilnie. Tomasz Bożerocki, zapraszam. Na świecie mamy wiele miejsc oraz świątyń powiązanych z kultem świętego Mikołaja. Największe sanktuarium znajduje się we włoskim Bari, ale również tu w Wilnie mamy kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja. Podobno jest to jedna z najstarszych świątyń katolickich w Wilnie, która została zbudowana w czasach panowania wielkiego księcia Litwy Olgierda, czyli jeszcze przed chrztem Litwy w 1387 roku. W tym czasie tutaj formowała się dzielnica niemiecka, zamieszkana przez kupców oraz rzemieślników z Niemiec. Tuż obok przechodziła droga handlowa, która dzisiaj stała się jedną z uroczych uliczek Starówki Wileńskiej. A w tamtym czasie dziedziniec kościoła pełnił funkcję cmentarza, po którym nie zachował się żaden ślad. Profesor Juliusz Klos ustalił, że chociaż zachował się akt konsekracji świątyni z 1514 roku, jednak prawdopodobnie to było ponowne poświęcenie świątyni po remoncie. Jednak już w końcu XVI wieku był kolejny remont. Wówczas drewniany sufit zamieniono pięknym sklepieniem gwiaździstym oraz siatkowym. Jednak w 1749 roku po pożarze świątyni Był kolejny remont. Wówczas dodano piękny, późnobarokowy chór, a także dodano nowe okna. Jednak 1812 rok przyniósł zniszczenia. Po wojnie świątynia była zrujnowana i trzeba było odbudować. Wówczas dobudowano do kościoła mieszkania zakrystiana oraz wieżę, która swoją formą przypomina styl klasycystyczny. W okresie międzywojennym kościół Świętego Mikołaja był jedyną świątynią w Wilnie, gdzie odprawiano nabożeństwo wyłącznie w języku litewskim. Był to kościół litewskiej mniejszości Wilna. Obchodząc 500-lecie śmierci wielkiego księcia Litwy Witolda Wielkiego, tutaj ustawiono jego pomnik, przy którym nie mogło zabraknąć tych dwóch mieczy podarowanych przez Krzyżaków pod Grunwaldem. Dzisiaj prezenty pod choinką zostawia Santa Claus, czyli Święty Mikołaj. Jednak kilkadziesiąt lat temu robili to dziadek Mróz czy tajemniczy Gwiazdor. Dla wielu jest nim starszy pan z brodą, ubrany w czerwone i białe szaty. Jednak czy tak naprawdę wyglądał święty Mikołaj znany z karty historii? O tym porozmawiam z przewodnikiem wileńskim, nauczycielem religii Andrzejem Aszkielowiczem. Kim był święty Mikołaj i dlaczego jest nieodłączną częścią świąt Bożego Narodzenia?
No, święty Mikołaj to jest osoba, która żyła w IV wieku, w Patarze, Litwie. Później już od samego dzieciństwa był osobą pobożną, pochodził z bogatej rodziny, uprawiał posty, a później, kiedy rodzice od moru zmarli, to wtedy rozdał swoją majętność biednym ludziom. Poszło mnóstwo takich opowiadań o świętym Mikołaju, na przykład jedno z dzieł takich Stratylatis, to jest dzieło VI wieku, które mówi o tym, o ratowaniu żołnierzy rzymskich, którzy splądrowali ziemię i byli skazani na śmierć. I święty Mikołaj w ostatnią sekundę zatrzymał kaźń tych żołnierzy. Święty Mikołaj jest biskupem Miry. A jak został biskupem, też jest opowiadanie, że biskup zmarł, wtedy postanowili wybrać nowego biskupa i kto pierwszy przyjdzie do świątyni w Mirze, Ten zostanie biskupem i Mikołaj wracał z pielgrzymki akurat, jak mówi księga hagiograficzna, i wszedł do kościoła pomodlić się, ponieważ był osobą pobożną. I został biskupem Miry, który był osobą bardzo cnotliwą, pobożną. Wzmianki o świętym Mikołaju trochę są późniejsze i później Sobór Watykański II nawet troszeczkę powątpiewał w istnienie świętego Mikołaja. Były szerokie dyskusje, ale tradycja mówi, że 6 grudnia to dzień śmierci świętego Mikołaja. 6 grudnia to jest jednak to właśnie miało przesłanki do tych słynnych Mikołajek, które dzisiaj obchodzimy.
Skoro Mikołaj był biskupem, czyli osobą duchowną, to dlaczego na Wileńszczyźnie Śnieżynka lub Śnieżka jest znana jako wnuczka świętego Mikołaja?
Było takie dzieło jednego angielskiego poety, Noc Wigilijna, gdzie przedstawiał świętego Mikołaja z brodą, który rozdaje prezenty i później w karykaturach to się spotykało. No to jest anglosaska tradycja, bądź też i sowiecka tradycja jest taka. Dziadek Mrozek ze Śnieżką zawsze chodził i tak dalej.
A jak wyglądały święta Bożego Narodzenia w czasach okupacji sowieckiej?
No to ja mogę opowiedzieć wam z biografii swojej, jak to było. Że właśnie ja byłem małym chłopakiem. Urodziłem się w 1976, pamiętam, że Boże Narodzenie świętowaliśmy normalnie. Babcia w Sokołach szykowała sianko, oplatek, dania. Zbieraliśmy się całą rodziną. Jeżeli ktoś był na pracy, bo nie było dnia wolnego, to czekaliśmy na tą osobę. Później babcia zmarła, później z całą rodziną. Pamiętam, czekaliśmy na tatę, kiedy wróci z pracy. Szykowaliśmy dania. No oczywiście pasterka była ważna. Czyli świętowaliśmy Boże Narodzenie normalnie, mimo że nie było dnia wolnego, ale jednak nasza wiara nakazuje, że to jest największy dzień w roku. Bóg się rodzi, moc truchleje.
Czy Boże Narodzenie, które jest kojarzone z choinką, świętym Mikołajem, opłatkiem, rodziną oraz czasem wolnym, zawsze tak wyglądało na Litwie? Niestety. W czasach okupacji sowieckiej sytuacja nie była taka prosta. Sowieci chcieli zniszczyć to święto, które było obchodzone na Litwie od czasów chrztu, czyli od końca XIV wieku.
Gdy Litwa stała się częścią Związku Sowieckiego, Sowieci zabronili obchodzenia wszelkich świąt katolickich. Na ich miejsce wprowadzono różnego rodzaju święta zawodowe, a kluczowym świętem zimowym stało się święto nadejścia Nowego Roku. Sowieci twierdzili, że święto Bożego Narodzenia jest zabobonem pogańskim, że Najświętsza Maria Panna nigdy nie żyła. Bo jak mówili komuniści, gdyby Maria żyła, to by archeolodzy na pewno odnaleźliby jej szczątki. Pomimo zakazów ludzie świętowali nie tylko Wigilię Bożego Narodzenia, ale i same narodzenie Jezusa, chociaż to nie był czas wolny od pracy, a przygotowaniom do święta towarzyszyły realia konspiracyjne. Gdy rodzina zasiadała do stołu, najczęściej skrupulatnie zasłaniano okna, by czasem nikt nie zauważył rodzinę lamiącą się opłatkiem. Sowieci udawali, że święta nie ma, a święto było. W tym czasie było wyraźne ożywienie w sklepach, a autobusy i pociągi były przepełnione ludźmi, którzy wracali na święta do domu. Święta Bożego Narodzenia było obchodzone na Litwie od dawna, od czasów chrztu, czyli od końca XIV wieku. Jak wyglądały te święta w czasach najdawniejszych? Istnieje teoria, że święta chrześcijańskie zajęły miejsce świąt kultu pogańskiego. Czy tak było w rzeczywistości? O tym porozmawiam ze znanym etnologiem, profesorem Libertasem Klimką. Czy zanim Litwa przyjęła chrzest, Litwini obchodzili jakieś święta na przełomie lat?
Lietuviai turbūt senovėj švęsdavo saulutės sugrįžimą ir labai laukdavo jo, nes sunku būdavo vis tik žiemą išgyvent kažkada tai.
Z pewnością w dawnych czasach Litwini świętowali przesilenie zimowe, którego nadejścia bardzo oczekiwali. Przecież przeżycie zimy było nie lada wyzwaniem.
Ir štai mes turime tokią pasaką Eglė žalčių karalienė, kur žvejo dukra Eglė buvo įkalinta marių dugne, kur viešpatauja žalčių karalius Žilvinas.
Na Litwie mamy bajkę o Egle Królowej Węży. Jej główna bohaterka, córka rybaka o imieniu Egle, była uwięziona na dnie morza, gdzie rządził król węży Żilwinas.
Ir manoma, kad šitas mitas turbūt arba tai virtęs paskui pasaka, tai būtent yra apie saulės išvadavimą.
Uważa się, że mit Egle Królowej Węży, który następnie został zamieniony w bajkę, opowiada właśnie o wyzwoleniu słońca.
Kad saulė staiga, kuri buvo įkalinta kažkur tai ten požemyje arba po vandeniu, mariose, ima ir ištrūksta iš tos nelaisvės ir vėl pakyla ir pradeda ilgint dieną.
Że słońce, które było uwięzione gdzieś w podziemiach, pod wodą, na dnie morza, nagle wyzwala się z niewoli, znów wschodzi i zaczyna wydłużać dzień. I że wiosna nastąpi wtedy, gdy wszystko znów zakwitnie.
Ir ateis pavasaris, kada vėl viskas sužaliuos.
Labai panašiai turėjo tokią mitą ir romėnai.
Podobny mit występuje także w mitologii rzymskiej. Rzymianie obchodzili święto Sol Invictus.
Jie turėjo šventę Solis Invicta.
Gdy chrześcijaństwo stało się religią państwową, święto to zastąpiono uroczystością narodzin Jezusa Chrystusa.
Invicta, kuri paskui jau krikščionybei tapus valstybinė religija.
Czy relikty tych świąt przetrwały do dnia dzisiejszego?
Iš tikrųjų, tie reliktai tos šventės šiek tiek išliko ir skirtingai įvairiose Lietuvos regionuose.
Doprawdy pewne relikty tego święta przetrwały do naszych dni. Jednak w zależności od regionu różnią się one między sobą.
Pavyzdžiui, Žemaitijoje, kur ir marios arčiau, ten keletas tokių etnologams labai įdomių papročių.
Na przykład na Żmudzi, czyli w pobliżu morza, do dzisiaj możemy zaobserwować występowanie kilku bardzo ciekawych z punktu widzenia etnologów zwyczajów.
Na, vienas yra toks, kad kaime žmonės, jaunimas, aišku, pasiėmęs tokį kelmą didžiausią.
Jeden z nich polega na tym, że młodzież mieszkająca na wsi ciągnie przez wieś ogromny pień, zaglądając przy tym do każdej z chat i zachęcając jej gospodarzy złożyć do pnia wszystkie negatywne myśli, krzywdy oraz nieszczęścia.
Vilkdavo per tą kelmą ir į kiekvieną sodybą užsukdavo ir sakydavo, kad į tą kelmą sudėkit visus blogus tokius linkėjimus, visus nuoskaudas, visus nelaimės. Ir paskui jie sudegina tą kelmą ir nauji metai būna jau šviesūs ir gražūs.
Następnie pień spala się i to ma sprawić, że nowy rok będzie udany.
Dar labai įdomus buvo paprotys, kad 12 vaikinų Žemaitijoje apsirengdavo kaip senovės kariai.
Jeszcze jeden ciekawy zwyczaj ze Żmudzi polega na tym, że 12 młodzieńców przebiera się za starożytnych wojowników.
Jie užsidėdavo kaukes ir dėdavo taip ne ant veido, o ant
Przywdziewają oni maski, jednak zakładają je nie na twarz, tylko na potylicę. To wszystko ma wystraszyć złe duchy, które, jak uważano kiedyś, spoglądając w oczy człowiekowi, mogą rzucić na niego urok.
pakaušio kaukę, nes sakydavo, kad jie eis baidyti visokių piktų dvasių. O piktos dvasios, jeigu į žmogaus akis pasižiūri, tai užburia jį blogai.
Tak więc 12 młodzieńców przebranych za wojowników obchodzi dokoła całą wieś, podnosząc przy tym okropny hałas.
Tada šitie 12 vaikinų, kurie senovės karius vaizduoja žvangučiais, su tokiom lazdom tarsi ietimis subaidė piktas dvasias.
Wszystko to ma pomóc w odstraszeniu złych duchów. Z pewnością 12 wojowników symbolizowało 12 miesięcy roku.
Tas 12, tai turbūt 12 mėnesių.
Na stole wigilijnym mamy 12 dań. Dlaczego właśnie 12 i jak wyglądał stół wigilijny w dawnych czasach?
Iš tikrųjų, valgių ant stalo būdavo skaičius įdomus, jis kalendorinis skaičius.
Liczba potraw na stole wigilijnym jest doprawdy ciekawa. Jest to liczba kalendarzowa.
Dabar dažniausiai 12 tų patiekalų ir aiškinama, kad, na, buvo 12 mėnesių, kuriuos reikia, kaip sakant, užburt, kad jie būtų sėkmingi darbams ir žmonėms.
Dzisiaj na stole świątecznym najczęściej widzimy 12 dań. Wiążą się one z 12 miesiącami, które należało, rzekłbym, zaczarować, by były pomyślne zarówno dla przebiegu prac, jak i ogólnie dla ludzi.
Tai kiti sako, kad 12 apaštalų buvo, bet paskutinė vakarienė tai čia yra Velykų paprotys, o ne Kalėdų.
Z kolei inni twierdzą, że chodzi tutaj o 12 apostołów. Jednak przecież ostatnia wieczerza wiąże się bardziej z tradycją wielkanocną, nie zaś bożonarodzeniową.
Taip. Taip kad, o bet pasirodo, kad senovėje 9 patiekalų užtekdavo. Ir tie patiekalai įdomu, kad jie būdavo gaminami iš to, ką žmogus pats augina.
Co ciekawe, potrawy bożonarodzeniowe były przygotowywane z produktów wyhodowanych przez człowieka, czyli pszenicy, bobu, grochu oraz tego, co udawało się zdobyć w przyrodzie.
Tai čia ir kviečiai, ir pupos, ir žirniai. Va, ir tai, ką paima iš gamtos. O iš gamtos tai riešutai, spanguolės, žuvis, gamtos dovanos.
Mam tu na myśli orzechy, żurawiny, rybę, czyli szeroko rozumiane dary przyrody.
Ir būtent tie patiekalai dedami ant stalo todėl, kad senovės lietuviai įsivaizduodavo, kad jų protėvių vėlės ateina pasivaišint kartu.
Dawni Litwini wierzyli, że potrawy bożonarodzeniowe na stole świątecznym stanowią pokarm dla duchów zmarłych przodków.
Ir reikia juos vaišint tuo maistu, kurią jie kažkada tai valgė.
Przez to miały one być karmione potrawami, które kiedyś sami spożywali.
Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek był nie tylko interesującą podróżą w czasie, ale przede wszystkim refleksyjną opowieścią o tajemnicach Bożego Narodzenia i świętym Mikołaju, którego warto naśladować, by nie być obojętnym na los ubogich i potrzebujących. I już zapraszam Państwa na kolejny odcinek programu Z Historią na Ty. Zachęcam do śledzenia profilu programu w mediach społecznościowych oraz do dzielenia się swoimi historiami i odkryciami. Do spotkania na kolejnych szlakach historii znanych i nieznanych.